Cześć, witajcie, z tej strony Arek. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Fine Volleyball. Jak widzicie, dzisiaj będziemy grać właśnie w tę grę. Mamy oczywiście tutaj takie tryby jak tryb meczu, jak tryb mini turnieju, jak tryb turnieju. Mamy też karierę, którą trzeba niestety zakupić za tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt coinów, więc troszkę będzie zbierania. W sklepie mamy, słuchajcie, różne piłki ciekawe. Mamy też ulepszenia typu branding drużyny ulepszenie, czyli możliwość dodania własnego loga drużynowego. Mamy stylizowane fryzury za tysiąc coinów, mamy ulepszenie projektanta koszulek i za czterysta coinów edytor kolorów boiska. Mamy też zespoły, które tutaj mamy stworzone, moi drodzy. Ja już mam trzydzieści sześć drużyn zrobionych i pewnie też będę chciał sobie po raz kolejny potworzyć parę drużyn, bo jak widzicie, najwięcej mam z Polski, a z pozostałych krajów to mam tak po jednej, po dwóch, po pięć drużyn. Wypadałoby też troszkę yy, dołożyć tych drużyn, nie? Dzisiaj w tym odcinku będziemy robić tryb meczu. Wylosujemy za chwilę dwie drużyny, które będą w tym meczu. Odpalam sobie w tym momencie, słuchajcie, Spin the Wheel. Stronę Spin the Wheel sobie odpalam, słuchajcie. Klikam sobie w moje koła i drużyny Fine Volleyball. Pokazuję właśnie, że mamy te kluby. Kręcę. Kręcimy oczywiście, moi drodzy. No i zobaczymy, jakie drużyny się wylosują. Ja tutaj już klikam w y, tryb meczu, pojedynczy mecz, oczywiście mecz mężczyzn. I pierwszą drużyną, która się wylosuje, którą wychodzi na to, że to będzie klub ukraiński Barkom Każany Lwów. Yy, zawodnicy drużyna Barkomu Każany Lwów. Drużyna Skopje Titans Volleyball Club. Z numerem trzecim Aleksander Trajkowski. Numer piąty Milos Wukadin. Erik, Erik Nyman, siódma, siódmy numer. Dziewiątka to Dawid Nowak. Dziesiątka Petar Angelow na pozycji libero i z szesnastką Miguel da Costa.
Zaczynamy więc to spotkanie. Lukas Kampa na zagrywce. Lukas Kampa. Pierwsza już akcja tego spotkania. Ja szybko zmieniam strategię. I już przegrywamy jeden do zera. Lukas Kampa, druga zagrywka. Zobaczmy. Lukas Kampa. Lukas Kampa. Znowu serwuje na naszego libero. Trzeba tutaj uważać, żeby piłka nie zawisła na siatce. No, trochę ta gra nie oddaje, mm, słuchajcie, rzeczywistości, bo w rzeczywistości libero nie może serwować, a tutaj możemy ustawić tak, żeby libero serwował, więc nie bijcie mnie za to, jeśli libero będzie u mnie serwował. Kowalow broni. Niestety mi się to nie podoba. Raz. No, muszę się nauczyć w tą gierkę jeszcze pewnie grać. Ale to jest bardzo fajna gierka, mi się bardzo podoba i mamy jeden, jeden punkt. Skopje Titans Volleyball Club zdobywa punkt. Aleksander Trajkowski na zagrywce. Zobaczmy, jaką zagrywkę da Aleksander Trajkowski. Dobra zagrywka. Leciutka, taki leciutka zagrywka ze strony macedońskiego klubu. I teraz Wasyl Tupczi będzie serwował. trzy do jednego dla Barkomu Każany Lwów. Raz, dwa i trzy. Niestety zawodnicy Barkomu to obronili. My też zablokowaliśmy. Znowu blokujemy. Ja cały czas daję potrójne bloki, jak mogle, możecie zauważyć. Mocno. Ok, zobaczmy, jak mi pójdzie teraz. Kolejna akcja po stronie Skopje Titans i Oskar Woźny bezproblemowo broni tą piłkę. Angelow, Nowak, Da Costa. Jest drugi punkt dla Skopje Titans. Zrobimy sobie zapis gry za chwilę. Robię sobie zapis w tym momencie i wracamy.
Już wracam, moi drodzy. Milos Wukadin na zagrywce. Zobaczmy, jaką zagrywkę ten zawodnik pośle. Perfekcyjna siła, ale Wasyl Tupci bezproblemowo. Widzę, to odebrał. Miguel da Costa. Poza boiskiem piłka. cztery do dwóch dla Barkomu Każany Lwów. Mykola Kuc w polu zagrywkowym. Na naszej stronie pojawił się libero. Ze strony Barkomu zszedł właśnie Oskar Woźny. Angelow, Nowak, Miguel da Costa. Znowu Miguel da Costa. I znowu odebrana piłka przez Barkom Każany Lwów. My tu próbujemy swoich sił. Widzicie, jak tutaj się broni drużyna z Macedonii. Niestety pięć dwa dla Barkomu Każany Lwów. Mykola Kuc. Mykola Kuc. Raz, dwa i trzy. No, Barkom się broni, to nieźle. My też się bronimy. Staramy się. Przynajmniej. Dobra, zmieniamy strategię naszego ataku w tym momencie. Ok, kiwka. Zmienimy sobie. Oj, sześć dwa. No, sześć do dwóch dla Barkomu Każany Lwów, więc Mykola Kuc z trzecią zagrywką, moi drodzy. To jest fajna gierka, moi drodzy. Polecam sobie wam zagrać w tą gierkę. Nawet jeśli nie, nie lubicie siatkówki, to polecam sobie potworzyć parę drużyn i sobie porobić takie mini turnieje. Osiem drużyn wystarczy wam, żeby zrobić mini turniej. I w... nie musicie płacić ani za tryb szybkiego meczu, ani za tryb mini turnieju. Mini turniej i mecze już macie od razu, moi drodzy, w tej grze. Za pozostałe rzeczy trzeba zapłacić, ale no cóż.
Jak widzicie, ja też już nie będę miał reklam pomiędzy tym, tymi wszystkimi rzeczami, więc nawet jak będę zapisywał wam, jak będę zapisywał sobie nawet ten, ten mecz i wychodził z niego na jakiś czas, to nie będę miał reklam, więc nie będę musiał wam tych reklam wyłączać, nie będę musiał robić cięć, co mnie bardzo cieszy. Wiadomo, trzeba trochę pieniążków tam, że tak powiem, wyłożyć, żeby za-, zakupić brak reklam, ale ja to zrobiłem z przyjemnością, więc zobaczmy. Mykola Kuc, moi drodzy. Znowu Mykola Kuc daje mocny serwis. Musimy się skupić, panowie z Skopje. Oczywiście niektóre kluby to są wymyślone, to są twory przez ChatGPT wymyślone. Ja tu nic nie miałem do gadania, ale niektóre kluby to są rzeczywiste, więc zobaczmy, czy mi pójdzie kiedyś mocny atak. Raz, może teraz. Dwa. I może teraz. Niestety nie. Ale jest! Trzeci punkt. Trzeci punkt dla Skopje Titans. Tak, sety ustawiłem, y, maksymalna ilość setów to pięć, a punkty y, do zdobycia seta dwadzieścia pięć, tak jak jest w normalnym meczu siatkówki, więc będzie ciekawie. Więc będą to długie sety, długie to będą materiały, myślę. Może nie będą to zbyt ciekawe, ale mamy, ale idealnie, idealnie tutaj zostało uderzone. No i Miguel da Costa. No i co? Robimy comeback. Miguel da Costa serwuje bardzo mocno. Oskar Woźny bez problemu. Aj, dwanaście do czterech. No, być może przegram tego pierwszego seta. Trudno. Będą jeszcze pozostałe sety do rozegrania.
Ale dla mnie jest ważne to, że bardzo świet-, że bardzo dobrze się bawię przy tej grze. Bardzo fajnie mi się tworzy drużyny, bardzo fajnie mi się gra w tą grę. Fajne jest to, że jest ona zoptymalizowana z komputerem i mogę normalnie dla was nagrywać o taki oto sposób. Dmytrowiecki, moi drodzy, trzynaście do czterech dla zawodników z Lwowa. No, Macedończycy sobie średnio dość radzą, ale dobra. Może się ten mecz skończyć trzy do zera w setach. No bo czternaście do czterech, jak widzimy. Dmytrowiecki. Kolejna jego zagrywka. Raz, dwa, trzy. Oj, musieliśmy przebijać, bo nie było możliwości ataku. Kiwka. Musagueje. Trajkowski. Miguel da Costa. Oskar Woźny przejmuje tą piłkę i Barkom Każany Lwów. Na szczęście zablokowany. Erik Nyman, jego pierwsza zagrywka. Zobaczmy, czy będzie to dobra zagrywka, czy nie będzie to dobra zagrywka. Erik Nyman. Siup! Niestety, autowa. Autowa zagrywka. No cóż, no bywa. Ilja Kowalow, moi drodzy. Ilja Kowalow serwuje. Ładne odebranie piłki. Perfekcyjnie wystawienie i Oskar Woźny na szczęście dla Barkomu obronił to. No tutaj będzie ciekawie, moi drodzy. Szósty punkt dla Skopje Titans. Nikola Zoric, moi drodzy, na zagrywce. Pierwsza jego zagrywka będzie. Schodzi Angelow, wchodzi Wukadin. A zatem Zoric na Kowalowa będzie serwował. Zoric! Ładny serwis.
szesnaście do sześciu. No, ten set raczej się skończy szybko. Musa Gueye pojawia się z powrotem na boisku Angelow. Schodzi też yy, woźny yy, w Barkomie i na jego miejsce Szewczenko. Jest siódmy punkt. Bardzo dobry tutaj, yy, bardzo dobra tutaj yy, akcja zespołu z Macedonii. Dawid Nowak na zagrywce. Zobaczmy. Mocna zagrywka i bardzo dobry tutaj serwis, aczkolwiek tutaj siatkarze z, ba z Lwowa siedemnaście do siedmiu. No, mają tą przewagę dziesięciu punktów, utrzymują, co mi się średnio podoba, ale cóż. Lukas Kampa. Lukas Kampa zepsuł ten serwis. Wracamy już do meczu. Aleksander Trajkowski po raz drugi w polu serwisowym. Zobaczmy, jak sobie poradzi Trajkowski teraz. Leworęczny zawodnik. No, czasami mam wrażenie, że piłka już dotyka ziemi, a jednak, yy, a jednak yy, zawodnicy odbijają tą piłkę, więc ja już chcę się cieszyć, a tu się okazuje, że piłka cały czas w grze, więc tutaj trzeba być naprawdę skoncentrowanym. Miguel da Costa. Za wysoka ta świeca. Raz, dwa i trzy. Leciutko, dziewięć punktów dla Skopje Titans. Milos Vukadin. Druga jego zagrywka. Wchodzi Zoric, schodzi Angelow. My sobie zrobimy jeszcze zmianę. Za Vukadina właśnie wejdzie pierwszy nasz libero, Petar Angelow. I zobaczycie, jak wyglądają serwisy nielegalne, czyli serwisy zawodnika libero, o ile zdobędziemy teraz punkt. Bo jeśli nie zdobędziemy punktu, to będzie dupa. Jest, jest punkcik. Jest dziesiąty punkcik, a więc Milos Vukadin zejdzie z boiska, tylko po to, żeby na boisku mógł się pojawić Angelow.
I się zacięło nam. Całe szczęście, że zapisałem mecz, to wznowimy go od siedemnastu do ośmiu, więc szybko po prostu zrobimy te punkty. Mam nadzieję, że się uda. Aleksander Trajkowski. Nie wiem, czemu czasami te zmiany nie działają. Naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, zapiszemy sobie ten, ten mecz w tym momencie, moi drodzy. I kontynuujemy, yy, kontynuujemy naszą tutaj grę. Wasyl Tupci. dziewięć dla Skopje. Teraz będzie zmiana. Zejdzie Angelow, wejdzie Zoric. Po tej zmianie teraz robimy zapisz mecz i wracamy. Milosz Wukadin. No, czasami będzie taki problem niestety w tej grze. Też mi się to za bardzo nie podoba, ale trudno. Musimy być na to przygotowani, że czasami będą takie problemy z tym meczem, z, taki, z tą grą. Oleh Szewczenko będzie serwował teraz. Pierwszy jego serwis. Wchodzi Angelow z powrotem na boisko. dziewiętnaście do dziewięciu. dziewiętnaście do dziewięciu, moi drodzy. dwadzieścia do dziewięciu dla Barkomu Każany Lwów, więc tutaj będzie już powoli końcówka tego seta. Zbliżamy się do końca. Oleh Szewczenko. Raz. Dwa. Znowu się nie udało. Czasami też tutaj w tej grze jest coś takiego, że punkt zdobywa drużyna, która przebije piłkę pod siatką. Niestety czasami takie coś też się w tej gierce zdarza. I to jest z jednej strony fajne, bo no bo wiadomo, to jest tylko gra, ale z drugiej strony, skoro to jest realna siatkówka, to nie powinno być takiej opcji, że wiecie, że piłka przechodzi pod siatką i jest punkt dla drużyny, która atakowała, nie? Ale dobra, ja nic nie mówię. Jest dziesiąty punkt dla Skopje Titans w tym pierwszym secie. Trzecia, słuchajcie, zagrywka Miguela da Coszty, więc ja sobie zapiszę mecz i wrócimy i wznawiamy. Chyba będę wolał po każdym punkcie zapisywać. Ja wiem, że to wtedy będzie wydłużanie, ale trudno.
Trzeba będzie yy, co jakiś czas zapisywać, nawet po każdym punkcie. dwadzieścia dwa do dziesięciu. No dobra, może nie będę zapisywał po każdym punkcie. Dmytrowiecki, moi drodzy, czternastka. Zbliżenie na tego zawodnika. Zobaczmy, jak on zaserwuje. Dość łatwo do odebrania, ale my też tutaj musimy odbierać te piłki dobrze. dwadzieścia trzy do dziesięciu. To będzie chyba set rozpieprzony przez Barkom Każany Lwów. No, przewaga dziesięciu punktów, piętnastu nawet w secie. No, kurczę, będzie ciężko tyle odrobić jeszcze w tym secie, ale będzie ciężko. Tym bardziej, że dobrze bronią się, więc to tym bardziej jest ciężkie, ale jest! Jedenasty punkt dla Skopje Titans. Erik Nyman, moi drodzy, będzie w polu serwisowym. Erik Nyman. Jest asior serwisowy, więc bardzo dobry serwis właśnie Erika Nymana. I zobaczmy, trzecia zagrywka właśnie w tym spotkaniu, w tym secie. Erik Nyman. Znowu mocno. Znowu dość brutalny wobec przeciwników. Znowu dość brutalny Erik Nyman był dla przeciwników. No i czyżby się zaczynał comeback drużyny z Macedonii? No zobaczmy. Erik Nyman, kolejny serwis. czternaście punktów. dwadzieścia trzy do czternastu. Piąty serwis Erika Nymana. Przyjmujący. Erik Nyman to przyjmujący tej drużyny. I tutaj by była kolejna y, piękna historia, gdyby Skopje zrobiło taki comeback. Ale czy to jest możliwe? Nie. Punkt setowy dla Barkomu Każany Lwów. dwadzieścia cztery do czternastu. Ilija Kowalow, moi drodzy, serwuje.
Szczurow. Nowak, Zoric. Leciutko. Kampa. Szczurow, Nyman. Nowak. Zoric. Woźny. Kampa. Szczurow musi przebijać. Angelow. Nowak. Zoric. Weszło. piętnasty punkcik dla Skopje Titans. Nikola Zoric. Drugi, druga jego zagrywka. Schodzi Angelow oczywiście, bo stanął na pozycji atakującego, a libero nie może atakować, więc Angelow schodzi. Wszedł Wukadin. Kowalow, Kampa, Gej, Nyman, Nowak, Wukadin. Kończymy. Kończymy ten pierwszy set, moi drodzy. Aby, okej, to poczekajmy. I Dawid Nowak rozpocznie drugiego seta, a więc ja zapisuję mecz, przerywam ten mecz i bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. To był pierwszy odcinek z gry Fine Volleyball. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten, ta seria. Będziemy poka- będę Wam pokazywać e, oczywiście po jednym secie z każdego spotkania. Będą turnieje, mini turnieje, będzie tworzenie zespołów. Kto wie, może nawet będzie live stworzenia właśnie zespołów. Kto wie. A na razie ja się z Wami żegnam. Odcinek wyjdzie dość długi, więc ja się z Wami żegnam. Cześć i piona!